To jest świnia, która jest zabawką dla psa.
Słuchajcie, nie zgadniecie, gdzie się znajdujemy. W Muzeum Świni w Wieprzu.
Takich muzeów mamy cztery na świecie. Pierwsze i największe jest w Stuttgarcie, to jest Muzeum Świni w dawnej rzeźni. Tam można zobaczyć świnki z całego świata. To jest olbrzymie muzeum, a na końcu zjeść wieprzowinę w restauracji, która tam się znajduje. Drugie miejsce jest w Korei Południowej. To jest Muzeum Świni, które jest dość specyficzne. Można pobawić się z małymi świnkami, a następne działanie to produkcja kiełbasy. Nie wiem, czy z tych małych świnek, ale tak czy owak Koreańczycy, tak, przewrotne, to, to troszeczkę inna kultura, mają troszeczkę inne podejście.
Przewrotne.
I jeszcze jest jedno w Stanach Zjednoczonych, w Alabamie, na północy, na południu Stanów Zjednoczonych. Tam jest muzeum, ale jest zupełnie inna motywacja. Właściciel, jak to pisze na swojej stronie, został poklepany na, przez Boga, poklepał go w ramię i powiedział, że coś musi zrobić dla, dla świnek i stworzył azyl dla świnek, gdzie oznacza, to oznacza, że po prostu świnki nie zostaną przerobione na kotlety albo kiełbasy i sobie tam funkcjonują. Czwarte muzeum jest Muzeum Świni w Wieprzu. W Wieprzu dlaczego? Bo Wieprz, nazwa może sugerować, że są tu świnki, to prawda. Jeszcze kilka lat temu w, na terenie gminy Wieprz było więcej świń niż mieszkańców, bo rolnicy tutaj, jesteśmy gminą rolniczą, zajmują się hodowlą świń właśnie. Świnie się pojawiają wszędzie, mamy je w telewizji, w komiksach, w bajkach, w literaturze, w muzyce, w grach wideo i te świnie trzeba było znaleźć, co zawdzięczamy tym młodym osobom. I jest wiele ciekawych historii związanych ze świniami. To nie tylko są ciekawostki, ile ważyła największa świnia, ile trwa okres ciąży świni, a to ciekawe, bo to trwa trzy miesiące, trzy tygodnie i trzy dni, czyli trzy, trzy, trzy. My świnie w Polsce ogólnie postrzegamy raczej źle. Mówi się brudny jak świnia, pijany na świ- jak świnia, co jest bardzo niesprawiedliwe. Jest jednak rzecz, która wszystkich bardzo cieszy, są to skarbonki. I skarbonki w kształcie świnki są prawie klasyką. Wszystko zaczęło się bardzo dawno temu, kiedy jeszcze nie było banków, kart kredytowych ani papierowych banknotów. Jeżeli ktoś był bogaty, to dysponował dużą ilością monet. Były to złote, srebrne monety, a to oznaczało, że nie można było się z tymi pieniędzmi za bardzo poruszać, bo były po prostu za ciężkie. I pierwsze naczynie, jakie się pojawiło na te monety, a wtedy funkcjonował bank ziemski, co polegało na tym, że się zakopywało monety w dzbanie, ten dzban nazywał się pyg. Z biegiem czasu Anglicy stwierdzili, no to niech to się nazywa może pig jako świnka i pojawiają się pierwsze ceramiczne, bo to były oczywiście ceramiczne świnki. Mamy dużą ekspozycję, ona jest związana ze świnkami, które zdobyliśmy od Ludzi dobrej woli, którzy nam przysyłają je. Są jednak pośród nich perełki, które mają własną historię. Jedną z najciekawszych świnek jest świnka ta. Ona ma tutaj napis Kapitalistische Schwein. Karol Marx, który był filozofem i zasłynął z krytyki kapitalizmu, wykombinował sobie idealny system, który miał się nazywać komunizmem. Szybko się okazało, że komunizm jest tak naprawdę jeszcze większym koszmarem niż kapitalizm, w szczególności, że to wszystko się działo w dziewiętnastym wieku, a Karol Marx był tylko i wyłącznie teoretykiem. I wykombinował sobie, że świnie to takie zwierzęta, które jedzą więcej niż powinny i tak naprawdę okradają innych. Może dlatego, że Karol Marx był Żydem, źle podchodził do tej świni, ale powiedzenie kapitalistyczna świnia pozostało z nami do dziś. Ta świnia przybyła z Muzeum Karola Marksa w Trewirze, gdzie Karol Marx urodził się i tam e, powstało muzeum ku jego pamięci. Mamy sporo niezwykłych świnek. Jedna z moich, moich ulubionych to jest świnka, która jest niczym innym jak małym odkurzaczem. Jeżeli ktoś, kolokwialnie mówiąc, na świni, może sobie taką świnkę włączyć i pozbierać okruszki ze stołu. Świnki pojawiają się także jako czarne charaktery. Najbardziej czarnym charakterem jest czarny charakter z gry komputerowej Angry Birds. To jest zielona świnia, która kradła jajeczka ptaszkom i ptaszki prowadzą nieustanną batalię z tą świnią, żeby zachować swoje potomstwo. Mamy też francuskie produkty, są to mydełka francuskie, które przepięknie pachną. Mamy je aż trzy, ale nie zamierzamy ich zużywać z racji tego, że są to eksponaty muzealne. Mamy coś, czego tak naprawdę większość mężczyzn nie potrafi rozpoznać. Panie częściej. Nie wiem, czy wiecie, co to jest.
To jest ten, ten korek do umywalki? Ten...
Jesteś jednym z nielicznych facetów, który chyba po prostu zajmuje się tym i po prostu czyści umywalki. Większość facetów nie wie, o co chodzi, chociaż się zdarzało, że niektóre panie też nie wiedziały. Mamy inną szczoteczkę, to nie jest szczoteczka do zębów, to jest szczoteczka do mycia naczyń, też jest w kształcie świnki. Wspaniały zegar farmera, przypuszczalnie hodowli świń ze Stanów Zjednoczonych. Ten eksponat został przysłany przez moją mamę, który nie dzwoni, ale wspaniale chrząka. Tu z kolei nowoczesna technologia, fotowoltaika, jest małe ogniwo solarne. Ta świnka cały czas kręci główką. To w Azji świnie są traktowane wyjątkowo. Notabene jest rok świni w kalendarzu chińskim. Jest to odpowiednik kalendarza zodiakalnego. Ten rok się powtarza co kilkanaście lat i ogólnie pochodzenie ze, z roku świni oznacza szczęście i, i ogólnie dobrobyt finansowy. Świnie z całego świata. Świnie świata, jeden z najciekawszych eksponatów, to metaloplastyka, która przybyła z Beninu, to jest zachodnia Afryka, tam żyją animiści, bo muzułmanie nie jedzą wieprzowiny, na pewno nie jest to chińska produkcja, wspaniała e, rzeźba, płaskorzeźba, która pokazuje maciorę z małymi prosiaczkami, bardzo siermiężnie zrobiona.
Jeden z najciekawszych eksponatów. Obok z kolei <clears throat> w zachodniej Afryce jest Togo. Ta świnka ma jakiś większy ryjek, zapewne to świnka afrykańska, też przybyła do nas z Afryki. Mamy eksponaty z całego świata. Ten dzwonek jest dzwonkiem z Holandii i był wyprodukowany w Holandii. Ciekawe torebeczki, które są woskowane w Korei Południowej. Świnki też są ok, nie używa się tam plastikowych kubeczków, a właśnie takie małe saszetki, które są woskowane i można pić za darmo wodę z dystrybutorów, a na tym opakowanku mamy właśnie świńską rodzinę. <clears throat> Wspaniała świnka z Korsyki. Jeżeli miałbym wybierać życie dla świnki najfajniejsze, to będzie Korsyka. Tam świnie chodzą po lesie, jedzą sobie żołędzie, piją wodę ze źródełka. No oczywiście pewnego dnia ktoś je odstrzeli, zwykle myśliwy, ale żyją tak naprawdę na wolności i mogą się tym życiem troszeczkę pocieszyć. Niektóre świnie są bardzo tajemnicze. Ta czarna świnia przybyła do nas z Chin, kupiona w Szanghaju. Wszystkie napisy były po chińsku, za bardzo nie wiedzieliśmy, po co ona służy, w szczególności, że jest podpięta, można ją podpiąć do prądu. Z biegiem czasu okazało się, że ktoś znał osobę, która mówi po chińsku. Okazało się, że ta świnka jest urządzeniem do odstraszania komarów. Świnkę z Lesotho, to jedno z nielicznych królestw w Afryce, jest wykonana z wełny czesankowej. Mała, śliczna świnka, notabene tu nawet jeszcze jest metka, że przybyła z tego egzotycznego miejsca, gdyż mało osób w ogóle wie, że Lesotho istnieje. Tutaj mamy z kolei powiedzenia, to młodzież przygotowała różnego rodzaju przysłowia i powiedzenia związane ze świniami. Niektóre wymagają głębszego wprowadzenia, na przykład w Finlandii się mówi czekać jak świnia na Boże Narodzenie. To się wiąże z tym, że tam jest taki zwyczaj, że w Boże Narodzenie serwuje się pieczeń z wieprzowiny, co jest troszeczkę podobne do naszego powiedzenia indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli, czyli dość, dość smutna mm, historia. Z kolei w Chinach to wygląda zupełnie inaczej. Śpi człowiek, rośnie mięso, śpi człowiek, rosną jego długi. Albo kto chce zrobić wrażenie, kupuje konia, kto chce zdobyć bogactwo, hoduje świnie. Mamy tutaj małe świnki, tych świnek jest dość dużo, nie mógłbym opowiedzieć o wszystkich, nie mamy na to czasu, ale jedna z fajniejszych świnek to świnka latarka. Jej ryjek ma dwie diody. Ona była zasilana na dynamo, ale tak wiele osób się nią bawiło, że po prostu przestała działać jako ręczne dynamo. Czasem przychodzą produkty, które umieszczamy do muzeum. Tutaj mamy słodycze z Chin i ponownie ten sam problem. Do końca nie wiemy, czy są zrobione z wieprzowiny, czy nie, ale jak widzicie, firmowo zapakowane, świnia ćwicząca jakiś styl walki. Nie wiem, czy to dla karateków, czy dla judoków, ale to jest jeden z nowych eksponatów, który trafi do muzeum. Czasem są dość zabawne historie. Kupiłem kiedyś coś takiego, co się nazywa prasatko do chladniczki. Jak myślicie, co to znaczy prasatko do chladniczki?
Prosiątko do yy, lodówki.
Dokładnie tak. I prosiątko jest zasilane bateriami. Jak otwieracie lodówkę, to zaczyna chrząkać i ma was to zniechęcić przed nadmiernym jedzeniem. Ten gadżet był kupiony na jednym portalu internetowym i polegało to na tym, że musiałem się ostro targować, żeby dostać niższą cenę. W końcu napisałem, że to nie dla mnie, tylko właśnie do muzeum. I cena zdecydowanie spadła. Jesteśmy wdzięczni tym ludziom, którzy nam obniżają te ceny, bo, bo te eksponaty wzbogacają nasze muzeum, a muzeum jest bezpłatne. Oczywiście warto się umówić wcześniej, żeby mieć oprowadzanie przewodnika po muzeum. Ta sama historia, kupiona na portalu um, aukcyjnym, wspaniała designerska świnka, która jest korkociągiem, wkręca się ją w butelkę z korkiem, po czym świnka siada, a korek wyjeżdża. Wspaniały eksponat, który też nikt nie chciał kupić, ale na szczęście po dłuższych negocjacjach udało się kupić za mniejsze pieniądze. Te eksponaty mamy dosłownie z każdego miejsca na świecie. W Salwadorze jest plaża El Tunco i symbolem tej świni poza deskami surfingowymi jest świnia w okularach Ray-Bana. Błyskotliwe przemyślenie Harry'ego Trumana, był to prezydent, który zastąpił Franklina Delano Roosevelta. On powiedział coś takiego: prezydentem może zostać tylko ten, kto rozumie także świnie. Tych cytatów jest znacznie więcej. Zapraszam do muzeum, żeby się zapoznać z tymi niezwykłymi historiami. Mamy świnię z Papui Nowej Gwinei. Wygląda troszeczkę jak z muzeum archeologicznego, ale tam ludek jest jeszcze troszeczkę na innym etapie rozwoju. W związku z tym nie opanowali wypalania gliny i ona przy transporcie straciła nogę, została lekko popękana, została sklejona. To jest ciekawa sprawa, bo na Papui Nowej Gwinei świnie są tak naprawdę najbardziej pożądane, wszyscy kochają świnie. Świnie są oczywiście zjadane, ale zanim są zjedzane, są rozpieszczane i traktowane na równi z dziećmi. Notabene człowiek w języku papuaskim, jednym z języków papuaskich, nazywa się długa świnia, bo niedawno, do niedawna jeszcze człowiek należał do diety papuasów, tam były walki plemienne i mężczyzn po prostu zjadano. Więcej eksponatów ze świnkami związanych. Tutaj część eksponatów dotyczy bardziej dorosłych osób, więc nie będę teraz wnikał, dlaczego tutaj są takie humanoidy, częściowo ludzie, częściowo świnki. W tym się specjalizują Niemcy. Ogólnie chyba powiedzenie świntuszenie też jest troszeczkę uzasadnione. Wtedy się łączy właśnie świnie z ludźmi i mamy tutaj wizytę u doktora na przykład, czy inne, nawet jeszcze mocniejsze, więc pozwolę sobie nie opowiadać o nich, żeby po prostu nie demoralizować tutaj widzów. Tutaj jest historia związana, dlaczego tak naprawdę świnie są tabu w dwóch głównych monoteistycznych religiach obok chrześcijaństwa. Chodzi o judaizm i o islam. To tam właśnie Bóg wielokrotnie zwracał uwagę swoim ludziom, że nie powinni jeść wieprzowiny. Jest to uzasadnione dlaczego. A jeżeli chodzi o jeden szczegół, że świnie są brudne i taplają się w błocie, to wiąże się z tym, że świnia nie ma gruczołów potowych, czyli jak temperatura jest wyższa niż trzydzieści sześć przecinek siedem stopnia Celsjusza, to świnia padnie trupem, po prostu umrze. Najchętniej świnia by się wytaplała w błotku, bo błotko jest chłodne i tworzy taką fajną powłokę, która po prostu chroni ją przed wysoką temperaturą. Problem polega na tym, że jeżeli świnia nie ma tego błotka, to dochodzi do takiej sytuacji, że jest w stanie wytaplać się nawet w swoich odchodach. Ale to nie o to chodzi, że świnia jest brudna, świnia po prostu chce przeżyć i, i wtedy tak naprawdę robi takie rzeczy. Ogólnie świnie są bardzo czystymi zwierzętami i to jest ściema tak naprawdę, że świnie mają brudno. Świnie załatwiają się zawsze w jednym miejscu, co więcej w miejscu, gdzie mają mało, jest sterylnie czysto. Więc, więc wiele stereotypów w tym muzeum może po prostu runąć. Świnie są bardzo głośne. Tutaj mamy ekspozycję poświęconą świniom. Mamy tutaj Elvisa Presleya, który jak założymy baterię, to nawet śpiewa. Ale prawda jest taka, że świnia kwicząca wydaje większą ilość decybeli, czyli jest bardziej głośna od samolotu odrzutowego, więc jest naprawdę bardzo głośna. I mamy świnie z gitarami, z innymi instrumentami, a jedna świnia potrafi nawet chrząkać. Ona przybyła do nas z Nepalu. Chrum, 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 chrum. I mamy fajną świnkę, która po prostu wydaje niezłe dźwięki. Wspaniała literatura związana ze świniami. Oczywiście najbardziej kultowa to Folwark Zwierzęcy, książka napisana przez George'a Orwella, która opowiada właśnie o um, przejęciu władzy przez świnie. Jest to parodia komunizmu. Ta książka była tak zabawna i tak mocna, pokazująca absurdy komunizmu, że do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, za czasów P R L u, była po prostu zabroniona, była na liście cenzorskiej. I tutaj muszę reklamować traktoryje, wyścigi traktorów. Mamy takie zawody rokrocznie. Ostatnio było trzy tysiące osób, to jest największa impreza cykliczna w okolicy. To jest trzecie miejsce w kategorii kobiety na traktorach. W zeszłym roku nie było trzeciego miejsca, obecnie już jest lepiej, startowało sześć pań i nie mamy już więcej tych pucharów. Puchar jest naprawdę użyteczny, gdyż jest to zupełnie nowy filtr do traktoru, który zapewne można byłoby zainstalować i dalej jeździć tym traktorem. To jest nasz symbol, który zobaczycie tutaj na kubeczku. Traktoryja. Zawsze robimy tą imprezę z końcem wakacji. Bardzo fajna impreza, serdecznie zapraszamy na nią. Muzeum Świni odwiedza coraz więcej osób, staramy się pozyskać pieniądze, nie zawsze to się udaje. Nie dostaliśmy pieniędzy z Warszawy, nie dostaliśmy pieniędzy z Krakowa, jak do tej pory dostaliśmy pieniądze od Amerykanów i wygląda na to, że dostaniemy pieniądze z Brukseli, ale doceniają nas różne instytucje. Tutaj jest taka sieć najciekawszych wsi i załapaliśmy się na miejsce ciekawe, że to miejsce jest całkiem wyjątkowe, co potwierdza ten oto certyfikat.